Od liposukcji po lifting twarzy, implanty piersi i pośladków, gwiazdy nie zwalniają tempa, aby wyglądać wiecznie młodo. Posuwają się nawet do wydawania absurdalnych kwot na różne operacje plastyczne. Jednak podczas gdy niektórzy z nich wykonują proste poprawki i wyglądają znacznie lepiej, inni wyglądają jak ameby. Numer 10. Kim Kardashian. Cena operacji 63 520 zł. Znana z Instagrama, żona słynnego rapera Kim Kardashian to jedna z gwiazd, która zarabia dużo pieniędzy, umieszczając całe swoje życie w telewizji. Operacja plastyczna była jej kolejnym sposobem na zwiększenie popularności. Gwiazda Keeping Up the Kardashians wprowadziła kilka ulepszeń do swoich kobiecych części ciała, takich jak pupa i piersi, a także nos. Numer 9. Dolly Parton. Cena operacji 88 540 zł. Dolly przeszła serię zabiegów kosmetycznych, aby zapobiec starzeniu się. Lista przeprowadzonych przez nią operacji obejmuje liposukcję, zabieg pod oczami, botoks i inne. Dolly otwarcie przyznała się do tych zmian. O jej piersiach powstało nawet kilka piosenek, jedną z nich nagrali Drake i Nicki Minaj. W programie telewizyjnym piosenkarka mówiła, że tak tani wygląd dużo kosztuje. Numer 8. Donatella Versace. Cena operacji 96 240 zł. Wiele zabiegów kosmetycznych oraz obsesja poprawiania swojego wyglądu sprawiły, że słynna projektantka oraz właścicielka domu mody Donatella Versace stała się obiektem kpin. Artystka uznawana jest za ofiarę medycyny estetycznej. Jej twarz została kompletnie zmieniona przez zabiegi chirurgiczne. Pieniądze nie zapewniły jej piękna, którego tak bardzo pragnęła. Numer 9. Vivica Fox. Cena operacji 100 420 zł. Znana z występów w telewizyjnej operze mydlanej Days of Our Lives oraz kilku innych filmach i programach telewizyjnych, takich jak Dancing with the Stars, Vivica Fox miała swoją przygodę z chirurgią plastyczną, która z biegiem czasu stała się dosyć ekstremalna. Zapłaciła dużo pieniędzy za niewielkie zmiany, takie jak botoks, lifting twarzy, a także implanty piersi i szczęki. Numer 6. Lara Flynn Boyle. Cena operacji 107 790 zł. Kiedy tracisz 28 tysięcy dolarów tylko po to, by wyglądać jak ktoś, kto zgubił się w lesie i został zaatakowany przez rój wściekłych pszczół z opuchniętymi ustami, pierwsza myśl, która ci przychodzi do głowy, dotyczy wszystkich niesamowitych innych rzeczy, które możesz kupić za taką kwotę. Lara, amerykańska aktorka, wydała tyle pieniędzy na zabiegi chirurgiczne, aby wyglądać gorzej niż oryginalnie.
Numer 5. Jennifer Aniston. Cena operacji 117 410 zł. Jennifer Aniston nigdy nie potwierdziła, że zrobiła jakąkolwiek operację kosmetyczną, ale eksperci podejrzewają, że aktorka miała dwie poprawki nosa oraz lifting twarzy w ciągu ostatnich 2 dekad, aby wyglądać tak młodo. Niektórzy uważają, że aktorka swój młodzieńczy wygląd zawdzięcza licznym zabiegom laserowym i ultradźwiękowym, które wykonuje raz w miesiącu. Numer 4. Caitlyn Jenner. Cena operacji 233 550 zł. Operacje plastyczne związane z przejściem z mężczyzny w kobietę nie należą do łatwych i są bardzo czasochłonne. Poza tym nie są też tanie. Ale Caitlyn była gotowa na ten zabieg, wydając 60 tysięcy dolarów, aby wyglądać i czuć się jak kobieta, która, jak twierdzi, zawsze w niej była. Jej chirurgiczna transformacja znalazła się na pierwszych stronach gazet i przyczyniła się do sławy i uznania jej rodziny. Numer 3. Barry Manilow. Cena operacji 272 480 zł. Barry to celebryta, który znalazł się w tym zestawieniu z innego powodu niż pozostali. Według doniesień urodzony w Nowym Jorku muzyk przypadkowo wszedł w ścianę, w wyniku czego jego twarz została zniekształcona. To sprawiło, że miał jedną z najdroższych operacji plastycznych. Aby naprawić zniekształconą twarz, Barry Manilow wydał ponad 70 tysięcy dolarów na dolny i górny lifting twarzy. Istnieje również podejrzenie, że miał poprawkę nosa i zastrzyki botoksu. Numer 2. Michael Jackson. Cena operacji 5 838 830 zł. Michael Jackson był naprawdę utalentowanym artystą, ale jego dążenie do perfekcji pod względem wyglądu było naprawdę trudne do spełnienia. Zaczął od nosa, który stał się spiczasty. Potem jego pragnienia stały się jeszcze większe i wybielił skórę, zmienił linię szczęki, usta oraz oczy. Do dzisiaj naprawdę trudno jest oszacować, ile operacji miał na przestrzeni lat. Niektóre źródła podają, że miał nawet około 100 zabiegów. Numer 1. Kylie Jenner. Cena operacji 7 785 100 zł. Kylie Jenner, która jest obecnie najmłodszą miliarderką, przyznała się do tego, że ma wypełnione usta z powodu randki, na której ktoś jej powiedział, że nie może dobrze całować z takimi ustami, jakie ma obecnie. Istnieją również podejrzenia, że Kylie miała inne metamorfozy chirurgiczne, w tym implanty piersi i botoks. Jednak celebrytka nie odniosła się jeszcze do tych roszczeń, ale w sumie całkowity koszt jej korekt chirurgicznych wyniósł około 2 milionów dolarów.
W tym odcinku to wszystko. Jeżeli ten odcinek podobał Wam się, standardowo zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale razem z dzwoneczkiem. A tymczasem ja żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!